Nowy. Nokia sześćdziesiąt trzy zero trzy.
Mówiłem ci o niej. Taka metalowa.
Mówiłem ci o nim? No.
To jest zarąbiste, chłopie. Głośnik ma... Ja to kupuję też.
Ale jest sześćdziesiąt trzy zero zero, to jest metalowa, a ta sześćdziesiąt trzy zero trzy też jest metalowa.
One są takie... Fajne takie.
Weź może naokoło.
No, mi się podobają.
To jest fajny telefon. Dobry głośnik ma.
Mówię przecież naokoło. Sanki cię zabiją.
Se chuju wyżej wyjdź.
Aparat trzy dwa. A taj ten y, taki z nosem Sony Ericsson jest.
Klapka, proszę.
Właśnie, w pantoflach.
Proszę.
Z aparat, nie wiem, jak, chyba
Proszę.
Ale jaki?
y, Sony Ericsson chyba dziewięćset ileś C czy coś takiego.
Powiem Krysia zajebie.
A C dziewięćset dwa?
Pomóc ci?
To mój wujek ma pięć mega.
No, tam jest pięć mega, a zdjęcia gorsze wychodzą jak na twoim.
A pomóc ci?
A co ty?
Chodź tędy, ja ci pomogę.
Mówię ci, patrzyłem.
To mój wujek ma, mama mówi, że zarąbiste zdjęcia wychodzą w
Ja, ale jak czytałem w internecie opinię, to najgorsze na temat aparatu, mówią, że ten Sony Ericsson trzysta osiemdziesiąt i robi lepsze zdjęcia z mniejszą rozdzielczością.
No kurwa szybko.
Ale w ogóle jak żeśmy oglądali w internecie, to taki rozmazany były niż ten bardziej.
Ej, jakieś zjebane dzieci na hali są.
Popatrz, popatrz sobie zdjęcia.
Ej! Bartuś! Jakieś zjebane dzieci na hali są chyba.
Jak wyślizgał.
O jedź kurwa.
Ten miał nawet pięć minut wychodził pod górkę. <laughs> Górka ma pięć metrów.
I trzy sekundy zjedzie.
pięć metrów górka. Nowe jego miejsca szybko. Tak pod kosem.
O nie!